Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym dniu. Pozdrawiam Was z miejsca, w którym wczoraj odbywała się imprezka urodzinowa Faustynki. Dziękuję Wam bardzo za Wasze wsparcie modlitewne. Wszystko się udało, naprawdę było pięknie, choć niełatwo. Nie było wcale to takie gładkie spotkanie, moi drodzy. Były momenty konfliktowe, problematyczne, ale wszystko udało nam się rozwiązać w duchu miłości. I kiedy Faustynka zasypiała już w swoim łóżeczku po zakończonych obchodach jej urodzin, powiedziała: mama, było wspaniale, to był piękny dzień i chciałabym za rok powtórzyć to. Chciałabym znowu wyprawić moje urodziny w domu. Koleżanki także były zadowolone, więc naprawdę udało się. Udało się to wszystko. Kochani, to wyprawienie Faustynce urodzin w domu było takim wyrazem miłości naszej do niej. Staraliśmy się naprawdę uczynić z tego taki piękny dzień, który będzie mogła wspominać kiedyś, kiedy będzie już starsza, do którego będzie mogła wracać jako do takich ciepłych wspomnień. Moi drodzy, myślę, że każdy z nas w swoim życiu rodzinnym, w swojej codzienności pragnie kierować się miłością. Myślę, że wszyscy odkryliśmy takie pragnienie w sobie, pragnienie dawania miłości innym. Ja odkryłam w sobie takie pragnienie. Natomiast zdaję sobie sprawę raz po raz, że ta moja miłość jest taka jeszcze niedoskonała i że jeszcze wiele przede mną naprawdę, aby się tej miłości nauczyć. Ona może się stawać jeszcze piękniejsza, na pewno. I to mnie zachwyca. Zachwyca mnie to, że miłość nie jest czymś gotowym, tylko jest jakąś głębią, do której odkrycia jesteśmy zaproszeni. Piękne jest to, moi drodzy. Miłość jest nieskończona, miłość jest taka jeszcze nieodgadniona. Jeszcze wiele mamy do zrobienia, myślę, wszyscy w temacie miłości. I dzisiaj będziemy się właśnie kręcić wokół tego tematu. Zacznijmy od pierwszego czytania. Jest to czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakże miałby także wraz z Nim wszystkiego nam nie darować? Któż może wystąpić z oskarżeniem przeciw tym, których Bóg wybrał? Czy Bóg, który usprawiedliwia? Któż może wydać wyrok potępienia? Czy Chrystus Jezus, który poniósł za nas śmierć, co więcej, zmartwychwstał, siedzi po prawicy Boga i przyczynia się za nami? Któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Utrapienie, ucisk czy prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz? Jak to jest napisane? Z powodu Ciebie zabijają nas przez cały dzień, uważają nas za owce na rzeź przeznaczone. Ale we wszystkim tym odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. I jestem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani moce, ani co jest wysoko, ani co jest głęboko, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Kochani, te nasze ludzkie miłości, one mają fundament w miłości Boga. One są osadzone w Bożej miłości. A ta miłość Boża jest miłością niezwykłą, jest miłością taką głęboką, taką potężną. I nasze miłości mają, wsłuchując się w ten rytm bicia Bożego serca, uczyć się, jakimi mają być. My mamy się uczyć od Boga, jak kochać, bo Boża miłość jest tym takim wzorcem, jest tą taką matrycą, jest fundamentem tych wszystkich naszych miłości, moi drodzy. I miłości małżeńskiej, i miłości rodzicielskiej, i miłości braterskiej, i miłości sąsiedzkiej. Każdego rodzaju miłości. Jaka jest ta Boża miłość? Moi drodzy, jest miłością, która jest zawsze. To jest to, co powinniśmy sobie na początku uświadomić. To jest miłość, która po prostu jest. To jest miłość, która nie zależy od spełniania jakichś warunków. To jest miłość, która nigdy się nie cofa. To jest miłość, która jest niezniszczalna, jest wieczna i nic i nikt, moi drodzy, nie może nas od tej miłości odłączyć. Ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani moce, ani co jest wysoko, ani co jest głęboko, ani jakiekolwiek inne stworzenie. Nic nie może nas odłączyć od miłości, którą Bóg okazał nam w Chrystusie Jezusie. Ta miłość Boża jest dostępna dla nas w Chrystusie Jezusie. I nic, naprawdę nic i nikt nie może nam tej miłości wyrwać, nie może nam jej zabrać. Ona po prostu jest. I moi drodzy, kiedy sobie to uświadamiam, a naprawdę uświadamiam sobie to często, to czuję, że moje życie jest osadzone na takim solidnym fundamencie, że naprawdę moje życie jest w dobrych rękach, że ja, choćby nie wiem, co się stało, jestem cały czas zanurzona w Bożej miłości i to mi daje takie poczucie spokoju, poczucie bezpieczeństwa. Boża miłość. Bóg dał nam już wszystko, co mógł, moi drodzy. Dał nam swojego Syna. Nie oszczędził dla nas własnego Syna. Moi drodzy, Chrystus poniósł śmierć za nas, za każdego z nas. I Bóg nie może już nam nic więcej dać ponad to, co dał. To jest maksimum miłości Bożej. Ten dar ofiarowany nam w Chrystusie, ta miłość, która przyszła do nas na ziemię w Chrystusie. I teraz, moi drodzy, jakie jest nasze zadanie? Naszym zadaniem jest po prostu otworzyć się na tę miłość, uwierzyć, że ta miłość nam wystarczy, że my nie potrzebujemy tak naprawdę żadnych innych zapewnień od Boga o Jego miłości, żadnych innych dowodów Jego miłości. Po prostu musimy to przyjąć jako pewnik. Bóg nas kocha. Bóg kocha Ciebie, mój drogi bracie. Bóg kocha Ciebie, moja droga siostro. I ta Jego miłość jest dla Ciebie po prostu dostępna. Tak samo jak dla mnie, tak samo jak dla każdego innego człowieka na tej ziemi. Nie ma jakichś wybrańców. Wszyscy mamy taki sam dostęp do tej Bożej miłości. Kochani, wsłuchajmy się jeszcze raz w te słowa, które mówią nam o tym, że miłość Boża to jest naprawdę wszystko, co mamy i że Bóg jest zawsze po naszej stronie. Zobaczcie, jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakże miałby także wraz z Nim wszystkiego nam nie darować? Któż może wystąpić z oskarżeniem przeciw tym, których Bóg wybrał? Czy Bóg, który usprawiedliwia? Któż może wydać wyrok potępienia? Czy Chrystus Jezus, który poniósł za nas śmierć, co więcej zmartwychwstał, siedzi po prawicy Boga i przyczynia się za nami? Kochani, Bóg nie wydaje na nas wyroku potępienia. Bóg chce zawsze nas ratować. Bóg nie występuje z oskarżeniem przeciwko nam. To szatan występuje z oskarżeniem. Bóg jest zawsze po naszej stronie.
Bóg chce nam dać wszystko, moi drodzy, wszystko, co najlepsze. Tylko musimy Mu naprawdę uwierzyć, musimy tę Jego miłość po prostu przyjąć. Moi drodzy, a więc pewne jest to, że Bóg nas kocha i że Jego miłość jest dla nas dostępna i że On jest zawsze po naszej stronie. Ale przyjrzyjmy się jeszcze dokładnie, jaka jest ta Boża miłość, jakie ona ma jeszcze cechy, oprócz tej swojej bezwarunkowości, oprócz tej swojej takiej stałej dostępności dla nas. I tutaj przychodzi nam z pomocą ten fragment, w którym święty Paweł pisze: Któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Utrapienie, ucisk czy prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz? Jak to jest napisane, z powodu Ciebie zabijają nas przez cały dzień, uważają nas za owce na rzeź przeznaczone, ale we wszystkim tym odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. Kochani, zobaczcie, że miłość Boża nie zabiera nam jakichś trudności w życiu, jakiegoś utrapienia, jakiegoś ucisku, nawet prześladowania. Bóg nigdy nam nie obiecał życia, które ma być sielanką. Ale zobaczcie, w tym wszystkim, co jest tym trudem, co jest tym utrapieniem, w tych prześladowaniach, w doświadczaniu głodu, nagości, niebezpieczeństwa czy jakichś wojen, odnosimy zwycięstwo dzięki tej miłości Chrystusowej, czyli ta miłość jest czymś, co nam cały czas towarzyszy. Ta miłość jest taką subtelną obecnością, która po prostu przy nas jest po to, aby nam pomagać przechodzić przez różne trudności. Moi drodzy, ja to doskonale rozumiem, bo ja bym nie chciała moim dzieciom poddawać wszystkiego pod nos. I naprawdę nie mam takich pragnień, aby usuwać im spod nóg wszelkie kłody. Naprawdę nie uważam, że to by było dla nich bardzo złe. I Bóg, który jest takim najlepszym ojcem, tak samo nie chce nam usuwać spod nóg kłód. Naprawdę, bo to by było dla nas niedobre, to by było nierozwijające nas, to by było nieubogacające nas. On jest z nami, żeby pomóc nam przejść przez te przeszkody, żeby nas pocieszyć w jakichś utrapieniach naszych, żeby nam pomóc zwyciężyć to wszystko, co jest trudne, mocą miłości. Moi drodzy, bo życie na ziemi jest takie, jakie jest. No, Przez to, że wszedł na świat grzech, niestety jest też obecna zawiść, są też obecne choroby, śmierć, zazdrość, wszystko, co pochodzi od złego. Ale Bóg poprzez swoją obecność, poprzez swoje towarzyszenie chce nam pomagać to przezwyciężać. Kochani, święty Paweł naprawdę doświadczył wielkich trudów w swoim życiu. Znacie pewnie jego historię. Uwięziony był, był biczowany, był kamienowany, był wielokrotnie prześladowany, odrzucany przez niektóre osoby, którym głosił Chrystusa. Doświadczył niebezpieczeństw podróży, niedostatku. Kochani, a on nie zwątpił nigdy w miłość Bożą. Nigdy nie zwątpił w to, że nic go od tej miłości nie może odłączyć, bo przecież nam to pisze właśnie, bo przecież dzisiaj o tym właśnie czytamy w tym liście do Rzymian. On nigdy nie zwątpił w miłość Chrystusa. I wiecie co, moi drodzy, taka miłość mnie naprawdę zachwyca. Ja chcę być właśnie taką mamą dla moich dzieci. Nie mamą, która je osacza i która nie pozwala im swobodnie oddychać i która chce, żeby one tylko miały wszystko, wiecie, pod nos poddane i żeby nie doświadczyły żadnych trudności. Nie. Ja się cieszę, kiedy nasze dzieci mogą ponosić konsekwencje swojego postępowania, kiedy czasem doświadczają jakiegoś bólu. Ja się cieszę z tego, bo ja wiem, że to jest dla nich rozwojowe. Nie byłoby to dobre, gdyby nie doświadczały jakiejś trudności, jakiegoś bólu, gdyby nie potrafiły sobie z tym bólem posiedzieć, gdyby nie potrafiły sobie posiedzieć ze smutkiem swoim, ze swoją złością, spotkać się. Nie byłoby to dobre. Kochani, dzisiejsza Ewangelia jeszcze podaje nam kolejną cechę miłości Bożej, że ta miłość nie jest miłością narzucającą się, miłością odbierającą właśnie tak oddech, miłością narzucającą jakiś sposób postępowania. W miłości jest zawsze wolność, moi drodzy, taka zdrowa wolność. Posłuchajcie słów Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli niektórzy faryzeusze i rzekli do Jezusa: wyjdź i uchodź stąd, bo Herod chce cię zabić. Lecz on im odpowiedział: idźcie i powiedzcie temu lisowi: oto wyrzucam złe duchy i dokonuję uzdrowień dziś i jutro, a trzeciego dnia będę u kresu. Jednak dziś, jutro i pojutrze muszę być w drodze, bo rzecz to niemożliwa, żeby prorok zginął poza Jeruzalem. Jeruzalem, Jeruzalem, ty zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie są posłani.
Ile razy chciałem zgromadzić twoje dzieci jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Mówię zaś wam, nie ujrzycie mnie, aż nadejdzie czas, gdy powiecie, błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Moi drodzy, w tym pierwszym fragmencie przywoływana jest jeszcze raz ta cecha miłości, o której mówiłam, że miłość Boża nie zabiera nam trudności, ale jest takim stałym towarzyszeniem. Zobaczcie, że Chrystus nie ucieka. Jest ostrzegany przez faryzeuszy, że Herod chce go zabić. Natomiast on mówi, idźcie i powiedzcie temu lisowi, że ja muszę być w drodze, bo rzecz to niemożliwa, żeby prorok zginął poza Jeruzalem. Czyli Chrystus zdaje sobie sprawę z tego, że wejdzie w śmierć, wejdzie w cierpienie, ale nie unika tego. Wie, że Bóg, Ojciec, będzie mu w tych trudnych chwilach towarzyszył i że pozwoli mu przejść przez te trudne chwile. Ale przejdźmy, moi drodzy, do kolejnej cechy, która jest w dalszym fragmencie tej Ewangelii. To jest właśnie ta wolność w miłości. Zobaczcie, że Chrystus doświadcza ogromnego smutku, zdając sobie sprawę z tego, że Jerozolima nie przyjmuje Jego jako Zbawiciela. Jeruzalem, Jeruzalem, Ty zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy są do Ciebie posłani. Ile razy chciałem zgromadzić Twoje dzieci jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Bóg okazywał miłość, Bóg mówił o swojej miłości przez proroków, teraz mówi o tej miłości swojej przez Syna. Ale ta miłość jest przez wielu nieprzyjęta. I Bóg się na to zgadza. Chrystus nie robi jakichś specjalnych zabiegów, aby ta Jego miłość została przyjęta. Przyjmują ją ci, którzy chcą ją przyjąć, którzy mają otwarte serca. On chodzi, głosi Ewangelię, dając całkowitą wolność ludziom. Chcesz otworzyć się na to słowo, chcesz je przyjąć, chcesz przyjąć życie, chcesz przyjąć moje zbawienie? Przyjmij je. Ono jest dla ciebie, ale nie będę ci tego wciskał na siłę. Niesamowite, prawda? A moi drodzy, są przecież ludzie, którzy narzucają się ze swoją miłością, którzy tę miłość próbują jakby na siłę wtłoczyć w drugiego człowieka, którzy nie szanują wolności drugiego człowieka, którzy zabierają tak jakby oddech temu drugiemu człowiekowi. A Bóg taki nie jest. Chociaż doświadcza smutku, pozwala na to, aby go nie przyjęto.
W innym fragmencie ze świętego Łukasza Jezus płacze nad Jerozolimą i mówi: powalą na ziemię ciebie i twoje dzieci z tobą i nie zostawią w tobie kamienia na kamieniu, za to, żeś nie rozpoznało czasu twojego nawiedzenia. Zobaczcie, Chrystus płacze nad Jerozolimą, ale nie wciska jej na siłę swojej miłości. Nie zostanie w tobie kamień na kamieniu, dlatego żeś nie rozpoznało czasu swego nawiedzenia, czyli przyszła ta miłość, ale nie została przyjęta. Moi drodzy, zapamiętajmy sobie tych kilka cech Bożej miłości i starajmy się naśladować tę miłość w naszym życiu, w naszej codzienności, wobec naszych bliskich, wobec naszych znajomych. Miłość Boża jest nieodwołalna, jest bezwarunkowa. Miłość Boża pozwala nam doświadczać trudności, nie usuwa nam barier, przeszkód, ale towarzyszy nam w przeżywaniu różnego rodzaju cierpienia w życiu. Jest zawsze blisko, jest zawsze dostępna, zawsze można się w nią wtulić, zawsze można do niej podejść, znaleźć pocieszenie, ukojenie. Zawsze. I ta miłość nie jest miłością narzucającą się. Ona daje oddech drugiej osobie. Daje też taką przestrzeń wolności. Jest gotowa na to, żeby być nieprzyjętą. Jest gotowa na to, zgadza się na to, aby być przez niektórych nieprzyjętą. Kochani, uczmy się tego od Chrystusa, uczmy się tego od naszego Ojca Niebieskiego i prośmy Ducha Świętego, aby przemieniał tą naszą ludzką miłość, aby ona się coraz bardziej stawała podobną do tej Bożej miłości, coraz bardziej ją naśladowała. Kochani, niech te myśli pozostaną w naszych sercach i niech nas prowadzą ku większej miłości. Teraz jeszcze, kochani, zapraszam Was do wysłuchania mojego wiersza. Na tym będziemy kończyć. Cierpliwa nauczycielka. Uczę się miłości i wciąż jej jeszcze nie umiem. Lecz to wcale nie zniechęca mnie. Wsłuchuję się w rytm bicia Twego serca, Boże, i chyba coraz bardziej rozumiem, czym ona jest. Na pewno nie spełnianiem zachcianek, ochroną przed każdym upadkiem, otulaniem tak mocno, że brakuje tchu. Ona raczej towarzyszeniem, stałą obecnością, taką, co pozwala wchodzić w życia trud.
Ona niezniszczalna, zawsze dostępna, potężniejsza niż śmierć. Ona dała mi już wszystko, co mogła, a teraz cierpliwie czeka, by całkowicie zaufać jej. Kochani, trzymajcie się cieplutko. Niech ten dzień będzie dla Was piękny i błogosławiony. Z Panem Bogiem. Pa!